Witam Was. Dzisiaj jest wtorek, 6 sierpnia już. Niestety ostatnio, gdy nagrałem film 2 sierpnia, nie udało mi się go przesłać tutaj na YouTube'a. Dlatego dzisiaj taka składanka dwóch krótkich filmów. Właśnie tego, jak wyglądał stan ogórków w piątek, 2 sierpnia. No i dzisiaj we wtorek, 6 sierpnia, więc po kolejnych 4 dniach. Witam Was po kolejnych 3 dniach, czyli minął już tydzień od pierwszej ingerencji, a tak naprawdę gdzieś około, no przynajmniej 10 dni od momentu, kiedy <clears throat> pojawił się mączniak rzekomy u mnie. No i jak się przyjrzę teraz po kolejnych tych 3 dniach, no to generalnie nie widzę za bardzo pozytywów, z wyjątkiem tego, że widzę, że ogórki trochę porosły jednak. Widzę trochę kwiatów, natomiast generalnie chyba trochę dalej mi postępuje ta choroba, ale nie poddaję się. Dalej będę próbował pryskać tak samo, jak do tej pory to robiłem, tymi samymi środkami, żeby do końca przeczekać, żeby gdzieś w połowie tego doświadczenia nie poddać się. No i zobaczyć, jak to wygląda, bo jak patrzę na przykład, że tutaj gdzieś na przykład na końcówkach, o widzę, że tutaj bardzo ładnie zaczynają kolejne kwiaty się pojawiać. Tutaj też jakieś zawiązki, no to jest to coś pozytywnego dla mnie. Przyjrzę, no to faktycznie końcówki tutaj jakieś pozytywy są, małe, drobne. Natomiast no i widzę też, że ogórki trochę urosły. 3 dni sprawiły. Tutaj widzę, że końcówki jeszcze właśnie kwitną. Natomiast też widzę, że dużo liści po prostu uległo degradacji. Trochę ogórków, więc najpierw zbiorę ogórki sobie po tym okresie karencji, bo widzę, że naprawdę niektóre fajnie sobie rosną, czyli no przekazuje tu jednak ta roślina wartości mineralne, także to wzrasta sobie. No jakieś kwiaty pojedyncze jeszcze są, a więc jakieś pojedyncze kwiaty są, a więc nadzieja nie gaśnie, nie? Tutaj, tu jest trochę, o, tutaj jest trochę ogórków. No, były też mniej podlewane, co widać też od razu na tym. Muszę je też dzisiaj uruchomić linię, żeby je dodatkowo podlać, żeby też ułatwić im walkę. No widzę, że o, tutaj właśnie są też już kwiaty kolejne, nie? No liście się pojawiają zdrowe. No więc będę walczył dalej, dopóki się da. W tej części, gdzie przeszedłem na płyn Lugoli, No to co tutaj widać? No widać na pewno, że urosły te ładnie ogórki urosły. Zaczęły sobie rosnąć. Pojawiają się młode, też rosną. Kwiatów mało na razie. Ale o, tutaj już są kwiatki jakieś znowu. Jakieś znowu kwiaty się pojawiają, więc nie poddajemy się. Walczymy dalej. Także płyn Lugola, tutaj Cabrio duo, czosnek z sodą, mlekiem, wodą i tutaj ten Serenade ASO. Jeszcze troszkę zbieramy. No i to wszystko. I zobaczcie. Opłaca się walczyć? No jeszcze się opłaca. Cały prawie koszyk. Myślę, że no może być tak z 8 kilo. Także jeszcze całkiem fajnie. W 3 dni rosną takie sobie z takich malutkich, bo zostawiliśmy naprawdę maluteńkie. A teraz one sobie rosną do takiej wielkości, no to też coś znaczy. To znaczy, że ten system jeszcze przekazuje, więc skoro jest w stanie odżywić tak dobrze, że tego ogórka i on jest ładnie sobie w stanie wzrosnąć. Chociaż widać, że nie wszystkie, bo są takie, które ewidentnie widać, że mają już problem z przekazywaniem. Muszę je też zasilić. Dzisiaj dostaną wodę, ale oprócz wody dostaną też przede wszystkim potas, trochę naturalnych minerałów, składników związanych z obornikiem, trochę je zasila. Więc mam nadzieję, że jeszcze je tutaj wzmocnię i jeszcze będziemy walczyć o nie. O, jeszcze widzę, jeszcze tu rosną sobie. Jeszcze coś przeoczyłem. Tutaj jeden. To poczekamy, jeszcze trochę słońce zajdzie i będziemy pryskali zaraz, nie? Teraz rozpocznę sobie od tych naturalnych, a później jeszcze też tą chemią trochę popryskam w tamtej ćwiartce i no, i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. No i oczywiście zaraz oberwę te chore liście, nie? Żeby to nie wpływało na kondycję rośliny, tylko tych wszystkie chore liście teraz zajmę się tym i po prostu sekator i pęd po pędzie od początku, każdy pęd o, po kolei, żeby go oczyścić, a zostawić na nim tylko później liście zdrowe, albo powiedzmy sobie takie, które jeszcze nie uległy zniszczeniu i wtedy popryskam, nie? Żeby tutaj te liście, one już nie odzyskają, te, które tutaj już zaczynają usychać sobie, no to już one nie będą w stanie brać udziału w tworzeniu węgla, w procesie fotosyntezy. Już z nich nic nie będzie, więc one tylko mi w tej chwili osłabiają roślinę. To oczywiście jest no, zabieg chirurgiczny, nie? To też wpływa niezbyt korzystnie na kondycję rośliny. Bo wiadomo, tak jak każda operacja, kiedy się człowiekowi też coś kroi, to on też jest przez jakiś czas osłabiony. No ale jeżeli pozostawia się w organizmie jakieś chore komórki, które nie są w stanie wyzdrowieć, a jedynie osłabiają organizm, no to tak jak w przypadku człowieka może dojść do zgonu z czasem, nie? A na pewno do pogorszenia stanu zdrowia. I tak samo jest tutaj. I pozostawić tylko te dobre. O. No zobaczymy. Zobaczcie, jak to się łyso robi od razu. No ale tak ma być. Przetniemy to wszystko. To wszystko pozbieramy. Tak, żeby nic nie zostało. Najbardziej chore powycinam. O. Ale tutaj obok chorych już widzę, że pojawiają się też zdrowe. Całkiem zdrowe, nie? I to jest dobry prognostyk, że jeszcze może kilka ogórków się z tego zbierze. No i zobaczcie teraz, jak łyso się zrobiło. Cały worek, słuchajcie, cały wór. Cały wór liści chorych. Jeszcze nie wszystkie, pewnie jeszcze mógłbym trochę dociąć, ale generalnie już jest dużo, dużo lepiej. Nie? Już jest dużo, dużo lepiej, ale ile wyciąłem, to już moje. Całe dziury, całe place. Wszystkie chore liście. I teraz, no jeszcze chwilkę poczekam do zachodu słońca i będę pryskał. Zobaczymy, czy faktycznie jeszcze coś odżyje, te ogórki odżyją, czy nie. No dzisiaj już jest piątek, dzisiaj 2 sierpnia. No to generalnie jakby jeszcze udało mi się wyciągnąć coś z nich przez 2-3 tygodnie, to by było normalnie coś niesamowitego. A teraz już ta część z wtorku. I gdy po tych kilku dniach, czyli 4 dni od piątku minęły, czyli po tej ostatnim przerzedzeniu liści, Dzisiaj dużo mniej już jest jakby uschniętych. A czy widać jeszcze jakieś... No ogórków trochę wzrosło. Dużo mniej niż ostatnio, no bo dużo mniej było jednak tych takich zalążków owocowych. Nieliczne. Nieliczne, więc jest tylko trochę ogórków. Dosłownie kilka, może kilkanaście. Na pewno nie zbiorę takiej ilości jak ostatnio. Natomiast po oberwaniu tych liści można zaobserwować coś takiego, jeśli chodzi o pozytywy. Czyli tutaj, gdzie usunięte zostały liście, pojawiają się nowe kwiaty, zdrowe kwiaty. Pojawiły się no, w miarę zdrowe liście. Zobaczymy, jak to dalej, czy po prostu one zostaną zapylone. Te żeńskie kwiaty są męskie też widzę. No cała zresztą odnoga, jak popatrzę, to jest cała taka naprawdę nowa, zdrowe liście. Więc <laughs> no, nie wykończył mi ten mączniak choroby. Tutaj w tej części pryskałem Carbio duo, więc no i ta część wygląda najkorzystniej, więc jednak chemia se najlepiej poradziła. Tutaj płyn Lugola i tutaj trochę tych liści takich martwych jest więcej. Chociaż też widać też pozytywy. Zobaczcie. Nowe, zdrowe liście się pojawiają i zalążki kwiatowe. Czy zostaną zapylone, czy ogórki będą rosły. Tu widzę, że tam te ogórki trochę urosły. Te, które były takie malutkie naprawdę zawiązki, no to wzrosły. No tutaj widzę, że chyba jakiegoś przeoczyłem, bo taki jakiś wielki został. No więc pewnie ta roślina nie da się jej w zasadzie przywrócić kondycji sprzed choroby. To nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Natomiast na pewno da się jeszcze ją podtrzymać z tego, co widzę, poprzez te zabiegi. I dzięki temu jeszcze, no mam nadzieję, że przez nie jeden tydzień na bieżąco, chociaż do jedzenia, mieć trochę ogórków z tego. Tutaj było pryskane czosnkiem z sodą w tej części. Nie wygląda to jakoś rewelacyjnie. Zobaczcie, te liście są chore, nie? Tutaj nie ma co się za bardzo łudzić. Niektóre tutaj zawiązki, mimo że to zawiązany jest ogórek, to on wygląda tak, no nie wygląda, w dobrej kondycji nie jest. Tutaj jest drugi, może troszkę lepszy, ale też to nie jest zdrowe. Tutaj też taki opęd dłuższy, puszczony.
Ale też widać plamy przebarwienia. I także no tutaj ten czosnek, ten roztwór z czosnkiem, no nie do końca sobie poradził, nie? Najkorzystniej jednak widać tam, gdzie pryskane było, no niestety chemią. No chemia sobie najlepiej poradziła. No jeszcze mam nadzieję, że tutaj w tej części, gdzie właśnie płyn Lugola, roztwór z płynu Lugola, to tutaj jeszcze może coś z tego będzie. Te liście w tej części są jeszcze no w takiej dość dobrej kondycji wyglądają. Może nie najlepszej, ale popryskam je jeszcze dzisiaj raz wieczorkiem i mam nadzieję, że jeszcze może coś tutaj z tego będzie, nie? Są jakieś pędy, które tutaj mi wchodzą w dynię i cukinię pędy i on sobie leci. No i widzę, że tutaj no są i zawiązane ogórki. O, tutaj mi jednego nawet pogryzł jakiś ślimak. I liście, które tutaj puszczę, są w miarę dobrej kondycji, więc może, chociaż widać no mało kwiatów, nie? Coraz mniej kwiatów, więc to bardzo dobrze to na pewno nie wróży. Tutaj też kolejny pęd, taki długi. On sobie idzie iść dotąd, ale też widać, że pozawiązywane są ogórki. I tu może jeszcze jakieś kwiaty z tego będą. Zobaczymy. Zobaczymy. No widzicie, jaki jest stan. No, tutaj nic więcej nie powiem. Ponad to, co widać. W moim odczuciu, no niestety jest tak, że chemia najlepiej sobie poradziła z tym. Z zatrzymaniem, przynajmniej ze zblokowaniem tej choroby. I tak jak tutaj chociażby nawet właśnie te kwiaty są, o, całe te pędy. Zobaczcie, tu gdzie chemią, no to jednak kondycja tych pędów jest całkiem inna. Są nowe kwiaty, tak jakby zdrowe i tak jak wyglądały przed chorobą, nie? No, także tak to wygląda, słuchajcie. Wnioski wyciągnijcie sami. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu.